Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj odbieramy nagrody za top 100 oraz za elitę na moich głównych kontach. Trafiamy naprawdę genialne karty, więc zostawiajcie łapeczki do góry, klikajcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem i wpadajcie na streama, który w okolicach 21 startuje Facebook GG LISEKHD. A teraz lecimy z odcinkiem. No i odbieramy pierwsze nagrody na tym odcinku za top 100 u Dawida. Dawid zajął miejsce numer 90, 89, 89 miejsce na PC-cie. Bardzo zacne miejsce, a dzięki temu uzyskał 4 player picki ze znakomitymi piłkarzami. Jedną paczkę historyczną Team of the Week Ultimate, dwie duże paczki rzadkich zawodników, 125 tysięcy monet, no i kwalifikacje do kolejnych mistrzostw FIFA Ultimate Team. Przypomnijmy jeszcze, jaka jest drużyna tygodnia, bo drużyna tygodnia na pewno jest zacna, ale czy taka będzie także, czy tych poszczególnych zawodników będziemy mieć przyjemność potrafiać. Już otwieraliśmy mnóstwo paczek, niestety mnóstwo paczek z informami. No i jak możecie sobie przypomnieć, nie było tam zbyt kolorowo, więc miejmy nadzieję, że dzisiaj, na dzisiejszym odcinku, na dzisiejszym streamie coś w końcu wyleci. Chociaż znając moje szczęście, to trafimy jednego Glatzela, drugiego Lanę. Więc tutaj oczywiście Son, Lewandowski, Jamie Vardy to są jedyne karty, których potrzebujemy i to w pikach, i nie tylko w pikach w sumie. Więc trzymamy kciuki i lecimy z pierwszą paczką. No, więc standardowo bym powiedział. Standardowo. Wybieramy Izaka i miejmy nadzieję, że ten Izak jest początkiem czegoś dużego. Jest początkiem czegoś, co sprawi, że naprawdę to konto trafi De Paula, który ma prawie że gang Gullita, tylko bez Gullita. 2 razy 84 za top 100. No nieźle. Powiem tyle. No nieźle. Trzecia karta. 3 karty 84 plus. 84, może 84 plus. 3 karty 84 za top 100? Jestem pewny, że będziemy mieć lepsze karty trafiane za Golda, za Silvera może nawet. To tak źle się nie może zakończyć. Ewidentnie. Stawiam Sona albo Lewandowskiego, albo Vardy'ego. Coś z tych trzech. Ja pierdolę. No i nie zakończyło się tak źle, moi drodzy. Nie zakończyło się tak źle. Była tragiczna sytuacja, ale Pau Lopez wszystko uratował. 85 oceny ogólnej. Fenomenalna karta. Fenomenalna karta, naprawdę. Czego chcieć więcej tak naprawdę? Czego chcieć więcej? Myślę, że tutaj ciężko, ciężko, żeby coś lepszego sobie wymarzyć. Więc moi drodzy, teraz przechodzimy do paczek, a paczki są także tutaj dosyć grube.
Bo tych paczek mamy aż tyle. Duża złota paczka premium, paczka rzadkich zawodników, dwie paczki za 100 tysięcy. Lecimy z tematem, zaczynamy od paczki za 15 tysięcy monet. Zobaczmy. I tutaj chyba nie ma nic dokładnie, więc pomijamy. I kolejna paczka rzadkich zawodników. To się nie dzieje. Kolejna duża paczka rzadkich zawodników. Let's go, let's go. Niech się dzieją cuda. Bo cuda to zawsze cuda. I chociaż tu są banery, dobrze. I jest walkout nawet i chyba inform. O matko, Jezus Maria, przez chwilę, naprawdę przez chwilę myślałem, że to jest Korea. W sensie tak ten biały kolor z tym czerwonym mi się zmieszał. I to wszystko jakoś się złożyło, że myślałem, że to jest walkout, ale ten walkout nie ma nawet 86 overalla. Kolejna paczka za 100 tysięcy. 100 tysięcy gotówki. 100 tysięcy coinsów. I baner. Słowacy. Jeszcze duplikat. To jest najsmutniejsze, że to jest duplikat. Moi drodzy, lecimy z ostatnią paczką, paczką z 11 ifami. Dajcie znać teraz w komentarzu, jak myślicie, co trafimy, jaki najwyższy overall będzie. Paczka historyczna, Team of the Week Ultimate. Niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Proszę Państwa, tu. Boże, myślałem, że brak walkoutu jest. Nie. Nie. Nie, to się nie dzieje. Nie. Gdyby nie Paul Lopez, gdyby nie Ljajic, nie byłoby walkoutu. Let's go, let's go. Właśnie o to chodziło w tych paczkach. O to chodziło w tym pack openingu. Jedziemy dalej. No i dla mnie nadszedł czas na najważniejszy moment tego odcinka. Moje nagrody na PS4, na Road to Glory, Elita 3 Vita, pierwsza historyczna Elita 3, 70 tysięcy monet, jedna duża paczka rzadkich zawodników, jedna paczka historyczna Team of the Week Premium, no i 3 player piki. Więc moi drodzy, trzymamy kciuki, po prostu trzymamy kciuki, zostawiajcie łapeczki do góry i oby tutaj było coś dobrego. Aż mi się normalnie przemieniły karty. Mamy Ljajicia. Wybieramy Ljajicia. Jedziemy dalej. Druga karta. Jest Jamie Vardy! Okej. Jest Jamie Vardy. Dobrze, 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 dobrze. Wybieramy Jamiego, Vardy'ego i moi drodzy. Ostatni player pick.
I to by było na tyle. Nie najgorzej, nie najgorzej, nie najlepiej. Szału nie ma, ale też można jakieś pozytywy wybrać. Mamy oczywiście paczki wymienne za Division Rivals, do tego jakaś pojedyncza jedna paczka złota. Paczka oczywiście za 100 tysięcy, paczka z trzema informami. Trzymamy kciuki, żeby coś ciekawego tutaj poleciało i lecimy z tematem. No i zaczynamy z paczkami, w których w zeszłym tygodniu były naprawdę cuda. Zaczynamy bardzo dobrze, let's go, let's go! No i tutaj już te cuda się zamknęły w sobie. Brazylia, SP pewnie, SO, David Luiz? Nie, Miranda. Miranda to nie jest nic specjalnego, ale jest 83 banerki, więc nie najgorzej, akceptujemy to. No i teraz druga mega paczka, może tutaj chociaż też te banerki będą. Okej, banery chyba są. No ale tylko banery, kurcze pieczone. Może chociaż w tym tygodniu ta paczka za 100 tysięcy coś ciekawego przyniesie. SP, Khedira, okej. Mimo że w tym tygodniu nic nie trafiliśmy w tych paczkach wymiennych za Division Rivals, to tutaj i tak nie mogę narzekać, bo Pogba w zeszłym tygodniu. Nie narzekamy, lecimy dalej. Jest walkout! Dobrze, chociaż tutaj. Niemcy, najgorsza narodowość, PO. Kimmich. Szkoda. Po prostu szkoda. Kimmich, Jezus Maria. Paczka w ciemno, paczka, aż wyjdę. Po prostu aż wyjdę.
'Cause you deserve to be a boss, not a slave, yes. 'Cause you deserve to be a boss, not a slave, yes. Watch out. Don't you let it get you, for the everyday.
Ja pierdzielę.
Living for the everyday.
Przecież to jest dramat. Płynnym ruchem przechodzimy na moje główne konto na Xbox One, gdzie zrobiliśmy legendarną Elitę 1, ponieważ 29 zwycięstw i zaledwie jedna porażka nie dały nam top 100, więc miejmy nadzieję, że może tutaj coś ciekawego trafimy, może nie. Trzeci z rzędu tydzień zakończony właśnie Elitą 1 FUT Champions, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie, że ten poziom w jakiś tam sposób utrzymujemy, ale miejmy nadzieję, że te piki będą również genialne. Trzymamy kciuki, łapeczki do góry zostawiajcie, bo trafiamy Lewandowskiego 94! Wow! Wow! Wow, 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 wow! Co tu się wydarzyło, moje kochane byki? O mój Boże! O mój Boże! Ja cię kręcę. Legendarna karta, chyba najwyższa overall trafiona na tym koncie, tak mi się wydaje. Naprawdę, zaczynamy te player picki godnie. Naprawdę zaczynamy te player picki znakomicie. 94. Robert Lewandowski. Robercik Lewandowski. Fenomenalnie.
Creme de la creme. Fenomenalny. Naprawdę, wybieramy lewego i lecimy do kolejnego pika. A kolejnym pikiem będzie ten pik środkowy i zobaczmy, kto tutaj. A tutaj jest Ljajic, 84. 84 Ljajic, też jest dobrze, też jest dobrze, też jest dobrze. Nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. 94, 84, więc teraz tak po środku powinniśmy się zmieścić w overallu 91, którym jest oczywiście Hyun Min Sun. A jest Paul Lopez. A jest Paula Lopez. No dobrze, mamy Paul Lopeza. No piki genialne na moim koncie. Ja, biorąc pod uwagę, że to jest moje konto na Xboxie One. Jest to bardzo dobry wynik, jakby nie było. Kurczę, no taki Lewandowski, król Polski, zawsze cieszy. Jedziemy. Teraz paczki wymienne, paczki niewymienne, paczki za skład... Nie skład Barca, za Division Rivals. Wziąłem niewymienne, bo tutaj już brakuje mi powoli zawodników do SBC. I tutaj będzie Liga Mistrzów i to będzie napastnik Arek Milik. Spoko. No i teraz najważniejsza część odcinka. Paczki wymienne, paczki, które mają olbrzymi wpływ na to konto. Zacznijmy może od tych paczek z historycznymi zawodnikami Team of the Week. Dobrze chyba to powiedziałem. Zobaczmy. Jest walkout, zaczynamy. Ok, dobrze, spokojnie. No i to jest Ljajic. 8-4, Ljajic. W porządku, zawsze walkout. Kuba Kozłowski, bardzo dziękuję za gwiazdki, ale już jak możecie zauważyć, wszystkich trafiliśmy. No i teraz lecimy z paczkami za 100 tysięcy monet. Troszkę tych paczek otworzyliśmy za 100 tysięcy i tak jak wspominałem wcześniej, paczek, kart urodzinowych w ogóle nie ma szans chyba trafić w tych paczkach. Nie wiem, ja naprawdę otworzyłem mnóstwo tych paczek i trafienie jakiejkolwiek urodzinowej karty jest praktycznie moim zdaniem niemożliwe i ta paczka potwierdza moje dywagacje. Lecimy, kolejna historyczna Team of the Week. Premium może takie crossing over these packs will give us something good. Paul Lopez 300%. Yeah baby, yeah, that's right man boys, let's go! Paul Lopez, kocham cię. Kocham cię, Paul Lopez, naprawdę. No, trzecia z rzędu elita. Trzecia z rzędu elita 1. I tak naprawdę nie trafimy ani jednej karty, którą moglibyśmy sprzedać. Ani jednej, bo to wszystko jest quicksell. Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem całej tej sytuacji, nie? Serio. I ostatnia paczka za 100 tysięcy monet. Naprawdę pik zrobił na mnie olbrzymie wrażenie. Robercik Lewandowski, cudowna karta, ale to, co dzieje się w tych paczkach, to jest po prostu jakaś komedia. I żenada. A my mamy chyba kartę urodzinową, okej. Niemcy. ECPS.
Bunkered away like a monk in a cave for a month and a day. I fill 'em with words when I'm feeling the urge, but till I got merged.
Poster boy for the island of broken toys. If I can avoid the crowd, then I vote for joy. I'm lurking like an outsider looking in, seeing through what
No, sprawdzam jego cenę, bo jestem w szoku. Bo jestem w szoku.
Don't know how to act, so no, I can't fake it. No face my brain's naked.
Bo jestem w szoku. Przed chwilą wspominałem, że nie da się trafić karty urodzinowej. Że nie da się karty urodzinowej trafić, a jak widać, daliśmy radę. Daliśmy radę. Daliśmy naprawdę radę. Jestem pod wrażeniem. Naprawdę, nie będę narzekał, że to jest prawie że najtańsza <clears throat> karta z całej tej drużyny urodzinowej, ale naprawdę 200 tysięcy z tego, co tak patrzę. Jestem turbo zadowolony. Zobaczmy, co jest jeszcze w tej paczce. Jeszcze jest na was Immobile, 3 walkouty w jednej paczce. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Okej. Okej, chyba muszę wypluć moje słowa. W sensie odwołać, wypluć. Słowa odwołane, genialne karty trafione, więc ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony, szczególnie z moich nagród na Xboxie One. Pamiętajcie, wpadajcie na streama, Facebook GG, LISEKHD, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się niebawem, trzymajcie się, siemano.